Cześć! Dziś opowiem Wam trochę na temat mojego samochodu. Jak wiecie, jest to Alfa sto pięćdziesiąt dziewięć z roku dwa tysiące piątego, silnik dwa dwa J T S. Taki to jest mój samochód i dzisiaj chciałbym się podzielić z Wami moją opinią na temat tego włoskiego wynalazku. Nie jest to oczywiście moja pierwsza Alfa, nie jest też na pewno to moja ostatnia Alfa, już teraz mogę Wam powiedzieć. Co mnie skłoniło do nakręcenia tego filmu? Głównie skłoniło mnie to, że internet jest pełen opinii zróżnicowanych wyjątkowo na temat tego samochodu. Jedni go chwalą, chwalą samochody z tym silnikiem, drudzy przeklinają, jeszcze inni zrobili nie wiadomo jaki przebieg bez dotykania czegokolwiek, drudzy, jeszcze inni włożyli w silnik worek pieniędzy i mieli eksplozję po przejechaniu dziesięciu metrów. Także naprawdę opinie są wyjątkowo różne. Część z tych opinii, mitów dzisiaj podważę, z częścią się oczywiście zgodzę, więc zaczynamy. Pierwsza sprawa, na którą chciałbym, żebyście zwrócili uwagę przy zakupie takiego auta, żebyście się mogli nim cieszyć, żeby nie był to wasz rzut na dupie, bo auto naprawdę cieszy, tylko że musi być w dobrym stanie, bo parch to nie wiadomo co to by było. To nie będzie dawał radości z eksploatacji, same przykrości. A więc należy zwrócić uwagę na korozję tego samochodu. Przy czym należy pamiętać, że Alfy gniją od spodu. Z wierzchu panele nadwozie jest dobrze zabezpieczone przed korozją. Problemem jest podłoga. W zasadzie wszystko, co jest pod spodem. To się dotyczy również belki pod silnikiem, to się dotyczy wózka tylnego, to się dotyczy tylnych wahaczy i to się dotyczy progów. W progach są zaślepki i jeżeli chociaż jedna z tych zaślepek nam wypadnie, bo ktoś tam nieudolnie auto podnosił, załóżmy, no to mamy praktycznie już po progu. Dostaje się woda, dostaje się syf, gil i próg zaczyna nam gnić. Także sprawdzajmy, czy mamy zaślepki w progach. Yy, obowiązkowo kontrola na podnośniku, na kanale, jak wygląda belka przedniego zawieszenia, sanki, kołyska, jak zwał, tak zwał. Jak wygląda belka tylnego zawieszenia. Bierzemy młotek i sprawdzamy. Jeżeli nic się nie sypie, jest ok. Sprawdzamy również wahacze w ten sam sposób. Młotek i do przodu. Jeśli sprzedający nie wyraża zgody, to coś ściemnia po prostu, bo coś ma do ukrycia.
Yy, także podsumowując temat nadwozia, i tu bym też zamknął ten w ogóle rozdział. Czy alfy gniją, nie gniją. Jeszcze może dodam, że sprowadzone, sprowadzone egzemplarze są w lepszym stanie blacharskim. Mój pochodzi od początku, jeździł na po pięk-, naszych pięknych polskich drogach. Miał styczność ze wszystkim, co się z tym wiąże. I no niestety jeden próg miałem do wymiany, ale właśnie dlatego, że nie było w nim zaślepki. Zgnite mam tylne wahacze. Tylną belkę udało mi się uratować, a przód jest ok. Sprawa druga. Sprawą drugą będą według mnie skrzynie biegów w tych autach. Skrzynia biegów jest konstrukcji G M-a, jest to wytwór oplowski. No i te skrzynie to po prostu dramat, to jest, to jest kibel, to jest, to jest jakiś skandal w ogóle, że nie wiem dlaczego zrezygnowano z porządnych włoskich skrzyń, tak jak były w sto pięćdziesiątce szóstce, jak miałem w moim jeden dziewięć J T D poprzednim, sto pięćdziesiątce szóstce, to było nie do, nie do zajechania skrzynia, nie wiem dlaczego wstawili taką, a ta jest nie za ciekawa. Yy, problem polega na tym, że już od nowości z fabryki wyjeżdżała ze zbyt niskim poziomem oleju. Korek rewizyjny do kontroli poziomu tego płynu jest zbyt nisko, przez co najwyższe łożysko pracuje nam bez przerwy, bez sucho. Po prostu ma ograniczone ilość smarowania, nie ma w nim kanału doprowadzającego olej pod ciśnieniem. Jest to słabe po prostu. Słaby punkt to jest łożyska w tej skrzyni. Poczytajcie sobie, dzieją się cuda, naprawdę szumy, nie szumy, drążek wam skacze przy przyspieszaniu. Z tego co się orientowałem, komplet łożysk, wymiana, znaczy same, same części to pięćset złotych, skrzynia po regeneracji to tysiąc sto, tysiąc dwieście złotych. Są podobno fachowcy, którzy wymieniają łożyska bez wyjmowania skrzyni biegów, robią to tutaj przez przednie lewe koło. Wyjmują zawieszenie, wyjmują wahacz, wyjmują amortyzator i jakiś tam dostęp wyczarowywują do tych łożysk. Niemniej jednak nadal taka przyjemność tysiąc złotych. Także jeżeli jest jakiś problem ze skrzynią biegów, to klocka musimy szykować, żeby, no, żeby po prostu auto działało dalej. Także po nadwoziu od razu sprawdzamy skrzynię biegów, nie jeździmy z radiem, słuchamy szumów, yy, słuchamy szumów, yy, patrzymy, czy drążek nam stoi spokojnie, czy też skacze, robi jakieś rzeczy niestworzone. Jeżeli nie ma żadnych niepokojących dźwięków, drążek jest ok, to i tak zaraz po kupnie polecam uzupełnić ten olej dla świętego spokoju, wtedy mamy problem ze skrzynią rozwiązany.
Sprawa trzecia. Co tutaj, na co się przyjrzeć? Maglownice. Podobno jest jakiś problem z maglownicami. Nie wiem w sumie, o co chodzi, bo w moim egzemplarzu wszystko jest ok. On pochodzi, przypominam, że ma już sto sześćdziesiąt przebiegu. Mam go od pół roku, zrobiłem nim pięć tysięcy kilometrów. Z maglownicą nic się nie dzieje, aczkolwiek słyszałem, że ona też ma tam sporo do, sporo jest jej do zarzucenia. Coś tam się dzieje z nią. Nie wiem konkretnie, o co chodzi, ale też należy sprawdzić, czy nie ma żadnych wycieków. To, co mogę powiedzieć na temat układu kierowniczego, to kiepsko zarobione węże od wspomagania. Sprawdźmy naprawdę pod maską, czy żaden wąż się nie poci, bo no, moim jest, jest, są dwa węże do poprawy i podejrzewam, że we wszystkich alfach z tego roku i po takim przebiegu będzie, będzie problem. Nie jest to jakiś wielki koszt, no ale zawsze mamy... Zablokowałem przejście dla pieszych. Muszę uciekać stąd. Yy, o czym mówiłem? A, zawsze będziemy te węże mieli skontrolowane i będziemy do przodu, nic nam nie będzie się lało pod maską. Sprawa czwarta. Sprawą czwartą będzie... Sprawą czwartą będzie ten mój silnik dwa dwa J T S. To, to, to odnośnie tych wszystkich opinii w internecie, których się naczytałem, yy, opowiem na temat zużycia paliwa, awaryjności tego silnika, no i też powiem, czy on faktycznie jest tak zły, jak go malują. Może na początku zużycie paliwa. Mam do pracy siedem kilometrów. W dosyć ciężkich warunkach, bo praktycznie od początku do końca stoję w korku. Spalanie, jakie wykręcam, to dwanaście litrów. dwanaście litrów pali mi auto. Korek, jazda w zderzak, w zderzak siedem kilometrów. Jeżdżąc po mieście bez korków, od świateł do świateł, dosyć płynna jazda. Wiadomo, że które światła, co niektóre światła nas łapią, co niektóre przylatujemy. Da się zejść w okolice dziesięciu. Dziesiątka jest jak najbardziej e, osiągalna. E, trasa bez klimy, sto dwadzieścia kilometrów na godzinę autostradą, stała tempo, eko jazda full, żadnych szaleństw. Ośmiu nie będzie, będzie osiem dwa, osiem trzy.
Nie ma szansy zejść poniżej ośmiu. Poniżej ośmiu schodzimy, jakaś międzymiastóweczka, jedziemy poniżej stu na szóstym biegu i wtedy schodzimy nawet do tych sześciu litrów. Ale kto by takim autem tak jeździł, wiadomo. No przy dwustu no to już jest dwadzieścia pięć, ale to też tak tylko mi mignęło. O, wiadomo. Wiadomo, że przy dwustu już się bardziej patrzy na drogę niż na zużycie paliwa. Na co zwrócić uwagę przy tym silniku? No jest tutaj trochę rzeczy, które należy mieć na uwadze, żeby nie zrobić sobie ała podczas kupna takiego samochodu. To, czemu się zdecydowałem na ten silnik, bo szczerze powiedziawszy też się go bardzo bałem. Też się naczytałem tych różnych rzeczy i nie do końca chciałem mieć ten silnik w swoim samochodzie, no ale wyszło jak wyszło. Silnik ten posiadam, czy mi to się podoba, czy nie. Kręcą się ludzie z przodu, z tyłu, ja kręcę. Jesteśmy w Łodzi, także jestem wdzięczny, że nikt mi po dachu nie przeszedł ani po masce. Ale może nadejdą takie czasy. Nieważne, do tematu. Do tematu. Eee, co z tym silnikiem? Bardzo ważne jest przy tym silniku, żeby ktoś od początku, kiedy on opuścił fabrykę, miał on dobry olej i żeby ten olej był zmieniany regularnie. W moim egzemplarzu wiem, że było to pilnowane, wiem, że olej był zmieniany, wiem, że yy, po prostu ktoś pilnował tego oleju, dlatego nie mam typowych zjawisk, które towarzyszą silnikom, których ten olej nie był pilnowany. No dobrze, a co się dzieje z tym silnikiem, w którym olej nie był zmieniany? No dzieją się nieprzyjemne rzeczy, bo od razu zaczyna ten silnik nam ten olej pobierać. Jak zaczyna pobierać olej, yy, to jest, gdzie potrafi naprawdę brać ten silnik już olej takiej ilości, już niezbyt zdrowe, przy przebiegu poniżej dwustu tysięcy kilometrów, wtedy no wiadomo, pierścienie od razu z wozu. Pierścienie tutaj są dosyć niskie i one są no, delikatne, one się szybko zużywają, jeżeli olej nie był zmieniany, były przeciągane okresy między wymianami, to ten pierścień zostaje po prostu, te pierścienie zostają po prostu zjedzone. Idąc dalej, jak nam schodzi olej, no to po prostu kwestia czasu, aż panewa wyjdzie bokiem i będziemy mieli dziurę w bloku. Swojego czasu była plaga właśnie na O L X-ie, na Allegro e, samochodów z tymi silnikami, po prostu no, z obróconą panewką albo z dziurą w bloku. Przez to właśnie, że jeździły bez, e, przez niepoprawną ilością oleju, że brały olej i nikt tego nie naprawił, tylko tak jeździli, jeździli i w końcu było oleju za mało, silnik się przekręcił. A jest na to duża szansa, bo pracują na, lubi obroty, lubi, pracuje na dużych obrotach i no i jak oleju jest za mało, to momentalnie panewa wyskakuje bokiem i jest problem.
Także pilnujemy oleju. Druga sprawa, rozrząd. Rozrząd jest na łańcuchu tutaj, no ale ten rozrząd jest tak samo wymienny jak i pasek. On tutaj nie jest ani super trwały, jest to dosyć delikatna konstrukcja i wytrzymuje sześćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, nawet jak o niego dbamy. W tym samochodzie, mówię, sto sześćdziesiąt tysięcy przebiegu, już mam założony trzeci łańcuch. Czyli wytrzymywał każdy, bo ten założony jest świeży, każdy wytrzymywał po osiemdziesiąt tysięcy kilometrów około i do wymiany po prostu. On się wyciągał, generował błędy, były błędy synchronizacji, wychodził check engine, auto nie chciało jechać. O tyle dobra sprawa, że łańcuch jest dosyć tani, łatwo się go wymienia, łatwo się go wymienia i tanio, dopóki nie musimy wymienić samych wariatorów. Kół na wariatorach, żeby być dokładnym. Koła są zintegrowane z wariatorami. Jeżeli zęby nam się wytrą, no to założenie nowego łańcucha już nie pomoże. I niestety wariatory mamy do wymiany. Na polskim rynku one są horrendalnie drogie. Wariatorów szukamy na rynku amerykańskim, bo te silniki szły nawet w Buicku, w Chevroletach. Rynek amerykański. Tam też był silnik o pojemności dwa i cztery dziesiąte litra z tej, z tej samej rodziny General Motors i tam ściągamy sobie te wariatory, wtedy te koszty jeszcze da się jakoś przepchnąć. Tu, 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 tu. Następne. Eee, opowiedziałem o, o rozrządzie, opowiedziałem o praniu oleju, opowiedziałem o niskich pierścienach. To teraz opowiem o zaworach, które sterują zmiennymi fazami rozrządu. Eee, może nie jest to jakiś skandal, no ale te zawory się po prostu psują. No. Oryginały wytrzymują pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, znaczy sto tysięcy kilometrów. Potem przeważnie ludzie je wymieniają na jakieś Chińczyki, bo oryginał jest dosyć drogi, kosztuje około pięciu stówek, zawory są dwa. Wymieniają je na jakieś Chińczyki tam po sto dwadzieścia złotych, które są tak, że nawet na te sto dwadzieścia złotych to jest za drogo, co się za nie płaci. I no warto jednak się wykosztować na ten oryginalny zawór. Po prostu no nie przełącza nam wtedy, przychodzi nam samochód w tryb serwisowy. Możemy dalej jeździć, nic się nie dzieje. Dzieje się tyle, że auto nie jedzie i, i po prostu mamy check engine na desce. Mówię, nie bawić się w żadne Chińczyki, nie bawić się w jakieś tam półśrodki, kupić oryginał, dobry zawór, zapomnieć lub sprawdzony. Jeszcze nakręcę odcinek, bo u mnie właśnie ten zawór jest walnięty i pokażę, jak go się sprawdza i jak stwierdzić, że ten zawór nie działa.
Powiedziałem o rozrządzie. Yy, czy coś przy tym silniku? W moim egzemplarzu wymieniałem, mam go pół roku, wymieniałem do tej pory cewkę. Nie bierze mi, mi ten silnik oleju ani grama, bo wiem, że był olej, był dbany, szanowany. Spadł mi właśnie elektrozawór do sterowania zmiennych faz rozrządu po stronie wydechowej. Wymieniałem cewkę, wymieniałem świecę, ale cewkę wymieniałem przez to, że świece były w takim stanie, że w takich jeszcze nie widzieliście, po prostu szkoda, że jej tutaj nie mam. Po prostu no, cewka padła przez to, że świeca już umarła i no i padła po prostu. No, co tu dużo się, co tu dużo tłumaczyć. Wymieniłem, jest dobrze. Przy tym silniku, co jeszcze warto zwrócić uwagę, katalizatory z początku produkcji, one się obrywały. Często są uszkodzone, też sprawdźcie. To tylko z komputera można sprawdzić tak naprawdę, nie oszukujmy się. Nikt nie będzie kolektora zrzucał na u, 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 tego, na kogoś na podwórku, żeby sprawdzić, czy katalizator, bo jakiś pajac w internecie powiedział, że zobaczyć. Nie. Pod, podchodzimy z komputerem. Komputer serwisowy to jest absolutnie konieczna sprawa przy zakupie tego samochodu. I sprawdzamy, czy nie ma błędu synchronizacji. Wtedy już wykluczamy, że łańcuch jest rozciągnięty i narażamy się na wysokie koszta. Jeżeli sprzedający nam nie pozwala podpiąć kompa, to już też wiadomo, że coś ściemnia. Jeżeli nie chce, nie wiem, jakoś potwierdzić tego, że auto nie bierze oleju, to też już ściemnia. I taki egzemplarz jak najbardziej nie warty jest naszej uwagi. Auto z tym silnikiem, jeżeli sprawne, jeździ genialnie po prostu. Daje wielką frajdę z jazdy, silnik idealnie pasuje do charakteru tego samochodu. Daje wyciągnąć z zawieszenia to, co ono oferuje, to, co w Alfie jest właśnie naj, najfajniejsze, czyli e, przyjemność z jazdy. No po prostu nie chce się wysiadać, jest genialna elastyczność, silnik ma dużą pojemność stosunkowo, tylko cztery cylindry, co daje nam dosyć duży moment obrotowy już od niskich obrotów. No jedzie on prawie jak elektryk. Już od tysiąca obrotów mamy, yy, mamy, fajne, mamy fajną moc i czuć, że auto chce jechać. Genialna kultura pracy, zero wibracji, w środku jest cicho i pozwala nam poczuć to, co Alfa Romeo faktycznie ma najlepszego do zaoferowania. Czy jestem zadowolony? Jak najbardziej tak. No, największy mankament no to właśnie zużycie paliwa, chociaż no, da się z tym żyć, no, da się z tym żyć. Muszę z tym żyć po prostu. No. Yy, także podsumowując, yy, naprawdę ja polecam auto z tym silnikiem mimo wszystko. Niech tylko sprzedający pozwoli podłączyć komputer, upewnijmy się, że jest, nie ma żadnych błędów. Niech da jakieś potwierdzenie, że olej był wymieniany i że auto nie bierze tego oleju zbyt wiele.
Sprawdźmy na kanale belkę, progi, wahacze z tyłu i można kupować. Z pewnością nie będziecie zawiedzieni, tak jak ja nie byłem. Naprawdę auto bardzo cieszy, nie chce się wysiadać z tego samochodu. Każda podróż tak naprawdę jest, nawet na wakacje, najfajniejszą częścią jest jazda tym samochodem. Także no mam nadzieję, że chyba wszystko, niczego nie pominąłem. Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę, dajcie suba i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.